Zwykle na początku naszych filmików nie zdradzam, o czym będzie temat, ale dzisiaj robi to za mnie trochę scenografia. Pewnie wielu z Was te urządzenia zna. To są maszynki do liczenia pieniędzy. Pewnie obecne na wielu parafiach. Jedną mam okazję używać bardzo często, to jest ta. Ona służy do liczenia bilonu. Od razu sortuję, pokazuję kwotę. Bardzo pozwólcie, że wyłączę, bo się jednak trochę trzaska. Bardzo praktyczne urządzenie. Kiedyś przeliczyłem, że w ciągu roku oszczędza mi kilkadziesiąt godzin pracy na liczeniu i rolowaniu banknotów. Drugiej używam znacznie rzadziej, bo jest zdecydowanie mniej okazji, zwłaszcza że nie bardzo radzi sobie z 10-złotówkami, które mają miękki papier, więc to jest maszyna do liczenia banknotów. Dostałem ją kiedyś w prezencie od likwidującego się oddziału banku. No i tyle. I jak się domyślacie, dzisiaj spróbujemy sobie porozmawiać na temat pieniędzy w Kościele. Jak rozmawiam z ludźmi, a zwłaszcza młodymi, i pytam, o czym w Kościele stanowczo nie powinno się mówić, to obok polityki i seksu bardzo często pojawiają się właśnie pieniądze. Broń Boże, nie mówcie w Kościele o pieniądzach. Pan Jezus i pieniądze nie mają ze sobą nic wspólnego. Czy aby na pewno? Zostawiłem w drugim pokoju konkordancję Nowego Testamentu. To jest taka sprytna książeczka, w której każdy rzeczownik, czasownik i przymiotnik, który występuje w Piśmie Świętym, jest policzony i wskazane są wszystkie miejsca, gdzie występuje. I tak sobie sprawdziłem bardzo skrupulatnie, że w Nowym Testamencie słowo pieniądze występuje 24 razy. Jeśli dodać do tego jeszcze nazwy konkretnych walut, na przykład denar czy drachma, to okaże się, że około 30 razy w Nowym Testamencie, który nie jest bardzo grubą lekturą, mowa jest o pieniądzach. Pieniądzom są poświęcone całe sceny czy całe opowieści Pana Jezusa. I też pierwszy problem, który się pojawił przed Panem Jezusem, kiedy chciano go skompromitować i ośmieszyć, to był właśnie problem pieniędzy. Kiedy przyszli ludzie i zapytali, czy płacić podatki Cezarowi, czy też nie płacić. Pewnie możecie sięgnąć do tej sceny i do komentarzy, nie będę się tu nad nią szczegółowo rozwodził. To jest takie pytanie, na które nie ma dobrej odpowiedzi, prawda? Jeśli płacić, no to zwolennik Cezara. Jeśli nie płacić, no to buntownik, prawda? Mówiłem o tym chyba też przy okazji polityki.
Inna bardzo znana scena, którą bardzo lubię, to jest opowieść o ubogiej wdowie. Znacie ją bardzo dobrze, przychodziło wielu bogatych, przed świątynią była skarbona, przychodziło wielu bogatych i wrzucało wiele. I przyszła też uboga wdowa, która wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz, czyli wszystko, co miała na swoje utrzymanie. I Pan Jezus się przyglądał i mówi do uczniów, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej, bo nie dała z tego, co jej zbywało, tylko ta jej ofiara naprawdę bardzo dużo ją kosztowała. I tu mi się przypomina opowieść mojego starszego kolegi po fachu, proboszcza, który kiedyś w chwili szczerości mówi, że on właściwie jest takim proboszczem bez parafian. A dlaczego bez parafian? No bo nie mam żadnych parafian. Jak to nie masz żadnych parafian? No tak, bo jak przychodzę do kościoła i patrzę, jak ludzie są poubierani, to się zastanawiam, gdzie są ci biedni. Ale potem liczę wieczorem tacę i myślę, no gdzie są ci bogaci? Nie mam ani biednych, ani bogatych, czyli żadnych. A oczywiście sprawa typowo anegdotyczna, ale też dotykająca bardzo konkretnych życiowych spraw, życiowych problemów. Zresztą to nie jedyne miejsce, w którym mówi się w Biblii o pieniądzach i to w trudny sposób. Ostatnio w Wielkim Poście, pod sam koniec, jak zwykle Słowo Boże przybliżało nam bardzo postać Judasza. Judasz, który nie tylko zdradził Pana Jezusa i sprzedał go za 30 srebrników, ale który wcześniej podkradał pieniądze ze wspólnej kasy. A, czyli Pan Jezus i apostołowie mieli wspólną kasę, wydawali na coś pieniądze, przyjmowali jałmużnę, a potem je wydawali, kupowali sobie jedzenie, być może płacili za nocleg, czasami rozdawali te pieniądze ubogim, ale one ciągle w jakiś sposób im towarzyszyły, tak jak kobiety, które chodziły z nimi, usługiwały im ze swojego mienia. I też jedyne miejsce, kiedy Pan Jezus się naprawdę w Ewangelii zdenerwował i dał to po sobie poznać, też ma związek z pieniędzmi. To pewnie dobrze Wam znana scena wypędzenia przekupniów ze świątyni. Pan Jezus zdenerwował się, że pieniądze, które były tak naprawdę potrzebne, bo trudno, żeby ktoś idąc z Galilei na święto Paschy niósł przez 200 kilometrów ze sobą baranka. Dużo wygodniej go było kupić po prostu na miejscu, a żeby go kupić, trzeba było mieć pieniądze, czasem trzeba było je wymienić, rozmienić. Więc ta obecność kupców na dziedzińcu świątyni była jakoś uzasadniona. Ale najwyraźniej doszło tam do jakichś przegięć, mówiąc kolokwialnie, do nadmiernego zanieczyszczenia sfery sacrum sferą profanum. I Pan Jezus się tak potrafił zdenerwować, że zrobił sobie bicz ze sznurków i powyrzucał przekupniów ze świątyni.
Także widzimy, sporo jest w Piśmie Świętym o pieniądzach. A skoro jest w Piśmie Świętym, to nie dziwmy się, że czasami ten temat pojawia się również i w Kościele. I myślę, że tak naprawdę każdy człowiek, który ma rodzinę, chodzi do pracy, płaci rachunki, zdaje sobie doskonale sprawę, że tak jak kosztuje utrzymanie domu, tak kosztuje utrzymanie kościoła. Każdy, kto ma choćby mikrofirmę i zatrudnia choćby jednego człowieka, zdaje sobie sprawę, że w kościele pan kościelny, pan organista, pani gospodyni, panowie pracujący na cmentarzu nie zawsze mogą to robić charytatywnie, bo mają rodziny na utrzymaniu, tylko są wynagradzani, odprowadzamy od nich podatki, płacimy ZUS-y. Normalnego człowieka to nie dziwi, nie złości, chyba że ktoś jest na punkcie pieniędzy zafiksowany po jednej albo po drugiej stronie ołtarza. I wtedy robi się trochę nerwowo. Ja myślę sobie tak, że to nie o to chodzi, żeby w Kościele nie mówić o pieniądzach, bo one są obecne, czy nam się to podoba, czy nie. Kościół jest instytucją, czy nam się to podoba, czy nie. W Niemczech Kościół jest bodajże trzecim co do wielkości pracodawcą na terenie kraju, przy całym choćby rozbudowanym systemie działalności charytatywnej, którą tam prowadzi. Więc nie chodzi o to, żeby nie mówić o pieniądzach albo udawać, że ich nie ma. Chodzi o to, żeby mówić w taki sposób, który jest strawny. To znowuż przypomina mi się historia innego z moich kolegów proboszczów, który miał kiedyś dużą inwestycję w parafii, remont dzwonnicy czy ołtarza, już mniejsza z tym, co to było, ale potrzeba było na to sporo środków. I bardzo długo się gryzł z tym, jak to powiedzieć swoim parafianom, żeby nie być takim nachalnym, żeby znowuż tematu pieniędzy nie wprowadzić na pierwsze miejsce w kościele. I którejś niedzieli odważył się, wyszedł do ambony i mówi: słuchajcie, kochani, mamy w kościele dużą inwestycję. Będzie to kosztowało kilkadziesiąt tysięcy złotych. I w związku z tym mam dwie informacje, dobrą i złą. To może zacznę od dobrej. Dobra informacja jest taka, że my już te pieniądze mamy. Trochę gorsza jest taka, że one są jeszcze w waszych portfelach. Oczywiście wszyscy się roześmiali, ale okazało się, że bardzo szybko zostały zebrane środki na dokończenie tej inwestycji. Wszystko chyba zależy od tego, jak się poustawia priorytety. A przy okazji, jak już jesteśmy przy temacie pieniędzy, to jedno małe wyjaśnienie. Potocznie uważa się i mówi się, że księża żyją z tacy. Nie ma tacy, nie ma utrzymania księdza.
W praktyce te finanse parafialne wyglądają dokładnie odwrotnie. Z tacy żyje parafia. Nie ma tacy, nie ma parafii. Nie ma tacy, nie ma rachunków za prąd, za gaz, za ogrzewanie, pensji kościelnego i organisty, bo to właśnie na te rzeczy idą ofiary składane każdej niedzieli przez wiernych na tacę. Z czego więc żyje ksiądz? Na to też odpowiada pewna anegdotka, jak to kiedyś pewna parafianka spotkała księdza, spojrzała w dół i mówi: ale ksiądz ma ładne buty zamszowe. Na co ksiądz odpowiada: nie, za swoje. No ale tę anegdotkę ułożył ktoś, kto nie zna parafialnych realiów, bo właśnie te mszowe, czyli stypendium mszalne, pieniądze, które są składane z racji pogrzebu, ślubu, chrztu, te ofiary idą rzeczywiście na utrzymanie księdza. To jest jego, mówiąc w cudzysłowie, pensja. Nie jest ani stała, zależy od tego, czy w danym miesiącu tych posług jest więcej, czy mniej. Pamiętam, może będzie to kawałek publicznej spowiedzi, kiedyś zdarzyło mi się dostać mandat na fotoradar. No, przekroczenie banalne, niewielkie, o 15 km na godzinę. Człowiek się zamyślił, jechał, dostałem mandat, przyszło mi do domu zdjęcie, no i piszę cały ten wielki formularz, to, że tak, że to ja kierowałem, że przyjmuję. No i jedna z rubryk pisze: wysokość miesięczna dochodów. Wpisałem zgodnie z prawdą, zależy od hojności parafian. Minął rok, mandatu do tej pory nie dostałem. No cóż, czasami się Pan Bóg troszczy o swoich wariatów. Moi kochani, ludzie, którzy w jakiś sposób są związani z Kościołem, korzystają z posługi tego Kościoła, nie dziwią się, że Kościół potrzebuje także tych materialnych środków do tego, żeby funkcjonować. Ba, czasem nawet nieproszeni wpadają na różne dziwne pomysły. Miesiąc temu była z naszej parafii transmitowana msza święta przez telewizję Polonia. Akurat pierwsza niedziela, kiedy były obostrzenia związane z ilością wiernych w kościele, więc tych wiernych mogło być wtedy niespełna 50 osób i tak rzeczywiście było. No ale ta msza rzeczywiście była transmitowana nie tylko na Polskę, jak to przez telewizję Polonia, ale też i na cały świat praktycznie. Polonia na całym świecie korzysta z tych transmisji. I o dziwo, po tej mszy świętej, chociaż Pan Bóg mi świadkiem, nie zająknąłem się nawet na temat pieniędzy, po tej mszy świętej dostałem kilka wpłat na konto parafii, które ktoś wygrzebał na stronie internetowej z takimi zabawnymi komentarzami. Wirtualna taca w podziękowaniu za kazanie, albo moja niedzielna wirtualna ofiara, czy jeszcze coś innego.
Zrobiło mi się miło nie tylko z powodu tego, że wiedziałem, że już za chwilę finanse parafii mogą być nieco zagrożone, ale także dlatego, że ktoś w ogóle w takich kategoriach myśli, że może jeżeli ktoś wykonał pracę, to może za to go jakoś wynagrodzić. Oczywiście, gdyby to była prawdziwa telewizja, to w tym momencie na dole, na pasku powinien się pojawić numer konta parafii. Nie martwcie się, niczego takiego nie zrobimy. Na razie jeszcze jakoś dajemy radę i jeśli epidemia się w miarę szybko skończy, to pewnie tę radę damy. Ale moi kochani, w kościele obok sfery sacrum, sfera profanum, także sfera pieniądza, będzie istniała zawsze. Czy nam się to podoba, czy nie. Na koniec, dzisiaj będzie chyba kilka zakończeń, ale na koniec jeszcze pamiętam jedną moją kolędową rozmowę. Pamiętam, pracowałem wtedy w parafii katedralnej jako wikariusz i też trafiłem do takiej trochę zbuntowanej osoby, która mówi, a po co te kościoły, po co te kościoły? Przez pierwsze 3 wieki chrześcijanie w ogóle nie mieli kościołów, co zresztą historycznie jest prawdą. I ja wtedy powiedziałem tak, kościoły są w ogóle do niczego niepotrzebne tak naprawdę. No właśnie, no widzi ksiądz, mówię, potrzebna jest Eucharystia. Msza święta. I pierwsi chrześcijanie przez 300 lat sprawowali Eucharystię w domach prywatnych, kiedy były prześladowania, to w katakumbach, na cmentarzach, w jakichś ustronnych miejscach. A katedra liczyła wtedy około 15 tysięcy parafian. Mówię, jeżeli Pan zaprosi naszą parafię do siebie, do domu, na mszę świętą, to ja jutro jestem w stanie powiesić wielką kłódkę na drzwiach kościoła, bo on będzie naprawdę do niczego niepotrzebny. No i tak chyba wyglądają tego typu realia. Dziękuję. Ksiądz Andrzej Cieślik.